Startujemy jedenastego października, wjeżdżamy do szkół, przedszkoli, zakładów pracy, rozprowadzamy jabłuszka w cenie minimalnej jeden złoty. Cały dochód przeznaczamy na małą Dobrochnę Dudziak. Generalnie potrzebujemy pieniążki na dalsze badania genetyczne, no i oczywiście rehabilitacja. Dziewczynka ma dwa lata, jest cały czas rehabilitowana. No, chcemy po prostu ją wesprzeć. Akcja prowadzona jest od godziny siódmej do godziny piętnastej. Praktycznie jesteśmy w siedemdziesięciu punktach. Praktycznie wszystkie przedszkola w Lesznie, szkoły podstawowe, gimnazja, szkoły średnie, kilka zakładów pracy w Lesznie w okolicy. Jesteśmy również w Lipnie, jesteśmy w Kaczkowie, jesteśmy w Wilkowicach, w Gołanicach, w Łaszakowicach. Praktycznie jesteśmy chyba w dwudziestu miejscach. My dużo nie potrzebujemy. Chcemy, abyście po prostu przyłączyli się do akcji charytatywnej Jabłuszko. Wystarczy złotówka, można więcej.